Cześć, tu Jacek, specjalista od marki Voyager X D, a to są fińskie kręgle Molki.
Molki to świetna gra outdoorowa od Vingi, naszej nowej marki lifestyle'owych gadżetów promocyjnych. Zestaw od Vingi zawiera dwanaście kręgli, zbijak, pokrowiec oraz instrukcję, a wszystkie elementy zostały wykonane z naturalnych materiałów. Rozgrywka jest dziecinnie prosta. Ustawiamy kręgle w tej pozycji, a potem ustalamy linię, za której rzucamy zbijakiem. Zbicie jednego pionka daje graczowi liczbę punktów zapisaną na pionku. Jeśli przewrócimy więcej niż jeden, otrzymujemy tyle punktów, ile zbiliśmy kręgli. Po każdym rzucie przewrócone kręgle są stawiane dokładnie tam, gdzie się wywróciły, więc pole gry stale się poszerza. Celem jest zdobycie pięćdziesięciu punktów. W przypadku ich przekroczenia wynik jest obniżany do dwudziestu pięciu, a zabawa trwa dalej. Kto trzykrotnie spudłuje, wypada z gry. W przeszłości przegrana drużyna nosiła zwycięzców na barana. Dziś nie jest to obowiązkowe. Wszelkie zasady mogą być umowne, ale pewne jest to, że wasz przekaz reklamowy poszybuje na każdym outdoorowym evencie. Polecam oznakować zestaw metodą D T F dla doskonałego odwzorowania kolorów i przejść tonalnych. Więcej Vingi oraz gier z oferty X D znajdziecie na stronie voyager katalog kropka p l.